Siemanko Borsuki. W dzisiejszym odcinku powiem Wam e, wszystkie moje sytuacje, które się e, zdarzyły w, w Wielkiej Brytanii. Będą to niefajne sytuacje. Opowiem o wszystkich, e, które no, gdzieś tam pamiętam. Będzie to troszeczkę takie nawiązanie do tego ostatniego filmiku o polskiej mentalności, żeby zrobić taki balans, e, żeby nie było tak, że tylko, tylko tutaj coś o Polsce. To, to troszeczkę Wam poopowiadam, jak to było w Wielkiej Brytanii. Same takie niemiłe rzeczy, które mi przyjdą do głowy, które pamiętam. Także zapraszam do oglądania na razie. Dzisiaj znowu zabiorę Was na przejażdżkę do mojej pracy. Nie pokażę Wam pracy, ale po prostu sobie pojedziecie ze mną i popowiadam Wam e, jakieś takie niemiłe historie, które mi się przydarzyły w Wielkiej Brytanii, dokładnie w Anglii. E, może Wam też to jakoś się, się przydać. Da Wam jakiś obraz, e, jak to może być za granicą. Przynajmniej kiedyś było, bo na początku były ciężkie, ciężkie momenty. No ale postaram się wszystkie je wymienić. I, i tyle myślę, że, że, że taką, takim wstępem zaczniemy. Pierwsza rzecz, którą pamiętam, która się wydarzyła, była niesympatyczna. Przyjechałem do Anglii, to był dwa tysiące szósty rok. W październiku, dokładnie pamiętam, to było po moich urodzinach. E, jakoś tak strzelam z dziesiątego październik dwa tysiące szóstego. Pierwsza praca, e, można powiedzieć, że nagrana przez mojego dobrego kolegę. E, no miałem tylko po prostu się przygotować na rozmowę. Gdzieś tam doświadczenie miałem w pracy. E, trzeba było tylko się przygotować na tą rozmowę po angielsku. Zawsze mi się wydawało, że ja ten angielski mam taki nie najgorszy. Gdzieś tam w technikum całkiem nieźle mi szło, ale oczywiście zagranica to weryfikuje, w szczególności te inne akcenty w Anglii i tak dalej. To jest zupełnie inna bajka niż to, co nas uczą tutaj w Polsce, w szkołach. To zupełnie co innego. Także ten mój angielski się okazał kiepski i to, i to nieźle kiepski. No już pomijając to, gdzieś tam się przygotowałem do tej pierwszej rozmowy i co by nie było, musiałem ją przejść. No i się udało.
Dostałem tą pierwszą swoją pracę. Wiadomo, jak to pierwsza praca, jeszcze w ogóle za granica, ogromny stres. Czekajcie, poprawię was trochę. O, tak lepiej. Albo tak. No, i stresik był niezły. No ale jakoś trzeba, trzeba sobie radzić, także ten czas jakoś mijał. Sobie darowałem radę, no ale tam już się pojawiały jakieś pierwsze oznaki niechęci e, Anglików czy tam e, Brytyjczyków do tej obcej nacji. I tam w pierwszej pracy miałem właśnie pierwsze takie nie, niemiłe, niemiłe zdarzenia. E, pierwszą rzeczą był taki koleś, René. I ten koleś właśnie miał straszną, straszny do mnie problem. No wszystkich ogólnie Polaków tam miał, bo tam w naszej grupie pracowało e, łącznie czterech Polaków. To my byliśmy jedynymi obcokrajowcami. No i co? Na samym początku wiadomo, ciężko się dogadać i tak dalej, także to był, to był główny problem. Eee, no ale widziałem, że on ogólnie ma jakiś problem. Nie to, nie to, że ja z nim pracowałem, bo ja z nim nie pracowałem. I miał taki ogólny problem do Polaków. I gdzieś tam, gdzieś to starał się pokazać. No ale tak patrząc na sytuację, to gdzieś tam robiłem jakąś pracę i coś mi nie wyszło. Było jakoś tak, że po prostu czy tam razem współpracowaliśmy, on miał mi pomagać i tak dalej. On mi tam za bardzo nie pomagał. Ja gdzieś tam robiłem pierwszy raz sam tą pracę, no i mi nie wyszło i gdzieś tam to, to, gdzieś tam to spieprzyłem. No i on zaczął tam wyzywać. Na tyle ten angielski rozumiałem, że wiedziałem, że wyzywa, że pieprzony Polak, nie, yy, wiesz, nie umie robić, nie, i tak dalej, nie, co on narobił i tam wielka awantura na całą, na całą, na cały shop floor, na całą tą firmę, nie, tam gdzie pracowaliśmy, no i tam zaczął krzyczeć i tak dalej. No i mnie wkurzył tym, nie, że tak mnie tutaj, że tak powiem, obraża przy wszystkich, nie do mnie osobiście, tylko tak chodzi naokoło. No i tam dokończyłem to, co miałem zrobić, gdzieś yy, posprzątałem sobie i tak dalej i podszedłem do niego i mówię, no wyjaśniłem sytuację od razu, mówię, że no wiadomo, że mnie nigdy więcej tak nie nazywał i tak dalej. Yy, tak samo jak on to z tą energią gdzieś tam to wyrzucał, tak samo ja mu tym samym się odpłaciłem. To potem miałem z nim spokój, że, że tak powiem, że już tam gdzieś przynajmniej tego ja nie widziałem, już tego tak nie okazywał do mnie, czy tam do, czy tam na, na shop floorze, żebym ja widział, nie? To z tym się uspokoił.
W tej firmie był kolejny taki e, sympatyczny koleś. On był e, magazynierem. Magazynierem takim do wydawania materiałów. No i on się w ogóle nie krył z swoimi tekstami. E, gdzieś tam niby miał w sobie jakieś takie zasoby sympatii, ale takie przebłyski czasami koleżeństwa i tak dalej. No ale było czuć, że jest rasistą i nie za bardzo podchodzi do Polaków przychylnie. No i gdzieś tam zdarzało mi się, że osobiście słyszałem jakieś głupie teksty, gdzieś tam podchodziłem, że mi e, gdzieś tam dał e, moje materiały do pracy. E, no to słyszałem tekst, jak rozmawiał z innym Angolem przede mną, że tych pieprzonych Polaków w Anglii jest nasrane jak psiego gówna. Taki dokładnie tekst, tutaj oczywiście przed, przetłumaczone. Taki tekst e, usłyszałem nie do siebie, tylko, ale wiedziałem, że to on, bo on się nie czaił. Mówił to, co myśli, także tak, tak, taki, taki tekścik strzelił. Takie były moje początki w Wielkiej Brytanii, no, europejskiego kraju. Także to takie pierwsza historia z pierwszej pracy. Już później, jak już po tej pracy, po tej firmie dostałem się do innej, bo tam w poprzedniej tak, takie miałem takich, takich dwóch gagatków, gdzie to można było mocno odczuć, że byli rasistami po ich tekstach. A w kolejnej pracy tutaj nie, nie to, żeby był rasistą, no ale tamci byli, że tak powiem, e, biali, a tutaj się trafili w kolejnej firmie, tam praktycznie e, cała ekipa była e, czarnoskóra e, i, i był jeden Polak. No i ja doszedłem. E, szefem był tak samo e, Jamajczyk i, i cała ekipa była e, no, Jamajczyków, tak, no przyjezdnych do Wielkiej Brytanii. No i tam jeden z tych e, takich głównych, e, że tak powiem, pracowników, takich najważniejszych, na, najlepszy pracownik, to był najlepszym kumplem e, tego całego właściciela, kierownika. No i miał tam duże fory, mógł sobie robić co chce. No i na samym początku już czułem, że jakoś tak mało sympatycznie podchodził i też taki czułem, no po prostu rasizm. Yy, gdzieś tam jakieś głupie teksty o Polakach, yy, często gdzieś tam yy, Oddawał do zrozumienia, że ma jakiś problem. Gdzieś tam jak mnie widział, to pokazywał nawet znaki Zit High. No tam średnio się z nim, że tak powiem, nie miałem z nim dobrego kontaktu. Kłóciliśmy się często. Była niezbyt dobra atmosfera przez to, jaki, jaki miał podejście. To tyle, takie właśnie, mówię, głupie teksty walił. Tutaj to już wspomniałem o tym, że Zit High i tak dalej, no to była ko- ko- kolejne jakieś takie rasistowskie akcje to w tej pracy były, w tej drugiej. Od innych współpracowników tam nie miałem żadnych problemów, także tutaj nic, żadnego złego słowa nie mogę powiedzieć o reszcie. Gdzieś, to, gdzieś tam z, z tej pracy mi się udało uciec. Był taki moment, że yy, tam nie chcieli mnie przyjąć, że tak powiem, tam cały czas pracowałem na czarno i prosiłem o tą jakąkolwiek umowę i, i mi nie dawali. Tam parę miesięcy już zleciało i szukałem czegoś innego. No i tak się okazało, że pracowałem jakby na pierwszym piętrze, a w tym budynku jeszcze było piętro niżej inna firma, e, taka meblowa, robili takie meble na zamówienie docięte, e, dokładnie wymiary i tak dalej. No i taka, że tak powiem, tak, tak się mówi, posz, takie te meble były ekskluzywne dla takiej troszeczkę bogatszych klientów. No i tam na drzwiach e, zobaczyłem informację, że szukają pracownika e, przy, przy właśnie przy no, drewnie ogólnie, nie? Czyli jakiegoś stolarza bardziej. No ale poszedłem, złożyłem swoje podanie, podanie, C V i tak dalej. No, wzięli mnie na rozmowę. Nie przeszkadzało im to, że jestem z góry i tak dalej. Gdzieś tam się coś tam spodobałem, gdzieś tam miałem jakąś wiedzę ogólną z poprzedniej budowlanki, także coś tam umiałem. Gdzieś w Polsce, gdzie na samym początku pracowałem na budowie, to miałem y, styczność z wszystkimi jakimiś tam narzędziami i tak dalej. No i się udało i mnie przyjęli. To tam od razu y, tam wszyscy, to tam było bardzo fajnie rodzinnie, tam się właśnie najbardziej nauczyłem tego angielskiego języka e, praktycznie. No, no już to już pół roku minęło od tej pierwszej pracy i gdzieś tam e, angielski się już szlifował i już było coraz lepiej, ale tam najbardziej jednak to było takie styczność cały czas z Anglikami, bo jednak w tej pierwszej pracy miałem Polaków, w drugiej też Polaka, a w tej trzeciej to już typowo wszyscy sami Angole i, i fajna atmosfera taka rodzinna, tam mi się bardzo dobrze pracowało. Yy, choć jeden gagatek był, że gdzieś tam też miał jakieś problemy Tak nie do końca e, e, mu pasowało. Mi zawsze mówił, jeździłem z nim gdzieś tam na dostawę tych mebli, to że wiesz, on nie jest rasistą, nie ma nic do Polaków, ale e, no wy musicie się uczyć tego języka, żeby mówić po, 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 po angielsku, nie? Tak trochę można nawiązać tutaj do teraz do Ukraińców, którzy przyjeżdżają, że bardzo dużo z nich po prostu no, nie zna języka i mówi wśród Polaków po ukraińsku, gdzie to nie jest niby stosowne, nie? Tak samo nam w Anglii, mnie często właśnie zwracali uwagę, nie? Nie mówić po polsku. Takie średnie. No ale e, w tej trzeciej pracy też tam był właśnie, ten, on mówił, że tam nie, nie lubi muzułmaninów, nie lubi, nie lubi takich, siakich i tak dalej, wymieniał kolory. No a że Polaków to tam okej, nie, tylko żebyśmy wiadomo, nie, umieli ten język i w ogóle. No ale tak gdzieś tam y, czułem, że on też jest taki średnio nastawiony do, do, do ogólnie do obcokrajowców. Jedną z niemiłych sytuacji również rasistowskich, bo to głównie to na, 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 na tym się opierały te niemiłe sytuacje, to było to, że gdzieś tam byłem w urzędzie e, miasta. Tak wam w jednym z filmików e, mówiłem, że, że to jest taki pozytyw, że tutaj no wszystko jest naprawdę tak fajnie zorganizowane, że nie trzeba za dużo chodzić. To, to, to były te pierwsze lata, gdzie tam faktycznie musiałem pójść coś tam um, pozałatwiać. Ta pierwsza firma upadła i się okazało, że mi nie odprowadzali podatku na mnie i tam musiałem pozałatwiać coś i byłem tam może z dwa razy. No jak raz tam pojechałem, to też było właśnie, no, no najczęściej jest to tam wiadomo, dużo jest obcokrajowców, bo przyjeżdża, musi te, te podatki i tak dalej, i większość jest tam, um, wiadomo, ludzi z zagranicy załatwiających sprawy, no ale wiadomo, też Anglicy też. No i gdzieś tam, to nie było do mnie, ale była taka grupka Polaków bardzo głośna, gdzieś tam e, coś tam stała na zewnątrz i inni Anglicy wyszli zapalić i tylko słyszałem, zaczęli do nich mówić, nie, że wypieprzać do swojego kraju, nie, e, pieprzeni Polacy i tak dalej, e, to tam gdzieś tam się nawiązała mocna kłótnia. No było dosyć agresywnie, gdzieś tam ja stałem obok, gdzieś to słyszałem. To była taka kolejna rzecz. E, e, co tam jeszcze można by było takiego niemiłego?
Yy, bo ogólnie o mentalności Anglików nagram osobny filmik, bo tak typowo o, o tej mentalności, a tutaj bardziej takie, co mnie niemiłego, co mi się niemiłego przydarzyło. Kolejną rzeczą gdzieś tam z moją poprzednią partnerką, jak mieszkaliśmy, to gdzieś tam jej córka się bawiła z koleżanką na e, gdzieś tam e, na placu zabaw. To była zima, no i tam przyszła właśnie e, dziewczynka też e, gdzieś tam e, z Jamajki pochodząca, może tu się urodziła w Wielkiej Brytanii. No i zaczęła je wyzywać, to sama, ta sama sytuacja, nie? Wypieprzać do, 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 do swojego kraju i tak dalej, nie? Zaczęła rzucać w nie śnieżkami. O tyle ta sytuacja się rozwinęła, że, że dziewczyny się zwinęły do domu, to ona poszła za nimi. Wyobraźcie sobie, że była tak perfidna, że gdzieś tam dziewczynki zajrzały przez yy, kurtynę firanki, gdzie ona jest, i ona tam stała i zobaczyła je, to zaczęła rzucać w nasze okna. Jak gdzieś tam szybko wziąłem telefon w rękę, wyskoczyłem i zacząłem ją nagrywać i, i to, to ona, ta sama sytuacja do mnie, zaczęła mnie wyzywać, nie? Żebyśmy wypieprzali do swojego kraju. I nagrałem ją. No i mówię, kurczę, i nie bała się w ogóle. No się uciekała oczywiście ode mnie, gdzieś tam nie dała się złapać. I no, gdzieś tam w końcu gdzieś tam odeszła i, i tak stwierdziliśmy, co, co kurde robić w takiej sytuacji. Mówiłem, kurde, to, to na, na tle rasistowskim trochę te, tutaj się tego dzieje, mówi, zgłosimy to. No i gdzieś tam zadzwoniłem na policję, zgłosiliśmy to, przyjechała policja od razu. I mówię, że przepraszam, że takie, kurczę, w to takich sprawie wiem, że tutaj się mogą dziać poważniejsze. On mówi, nie, nie, absolutnie, takie rzeczy są bardzo ważne, istotne i, i bardzo dobrze, że pan to zrobił. Co się okazało później, dostaliśmy taki feedback, że ta, ta rodzina już jest znana z takich właśnie rasistowskich tych i doskonale po, po, po opisie dziewczynki, po tym nagraniu znaleźli ją od razu. No i tam była jakaś, wiem, że jakaś akcja była, coś tam, e, coś tam, e, że tak powiem, zareagowali od razu i no był spokój. Już tam gdzieś nam nie, nie na tej dzielnicy już nie, nie, nie widzieliśmy, nie zaczepiała bynajmniej dziewczyny. To już kolejny temat w kolejnej pracy, gdzie już tam później spędziłem, to już tam to zacząłem pracować w przemyśle lotniczym i już tam trochę e, czasu spędziłem. To był też taki pan. E, aha, tam było dużo akcji ogólnie. Tam był, tam było dosyć też sporo. E, gdzieś tam wypisywali w ubikacjach. E D L to jest English. E, tutaj napiszcie w komentarzu, jeśli się, jakbym się mylił. English Defensive League, tak mi się wydaje.
Nie chciałbym was kłamać, yy, ale jak coś, to tutaj podepnę może napis, co to, co, co to dokładnie oznacza. No tak ogólnie, że chodzi, że to oni nie, bardziej niby się skupiają na tym, żeby właśnie niby mi tłumaczyli, że to nie chodzi o um, Europejczyków yy, przyjezdnych, tylko bardziej niby Azjatów i innych takich narodowości yy, z ciemną skórą. Tak niby tłumaczyli, ale to ogólnie chodzi, że to taka organizacja rasistowska, która walczy o to, żeby yy, która walczy o to, żeby no, Anglia była angielska. No i często to było gdzieś tam na, na pisali gdzieś tam w publikacjach, ryli to, nie? I ja tam gdzieś wychwyciliśmy z kolegami, my tam też pracowaliśmy. E, było nas czworo, pięcioro później Polaków. No i tam, na, tam ostro się za to brali, były zebrania i tak dalej i no było grubo. Główne takie zebrania, żeby... Ale tam gdzieś koledzy angielscy nas uspokajali, że to nie jest do nas, nie do białych, tylko do, do właśnie ciemnoskórych niby, nie? No ale fakt faktem było dziwnie. Na samym początku tej pracy był taki sympatyczny pan, któremu się nie podobało właśnie to, że mówiliśmy po polsku gdzieś tam. To często chodził do, do kierownika i mówił, nie? Że, że czemu oni po polsku rozmawiają, nie? I tak dalej. Również wyzywał nas, nie? Że mówić po, po polsku tylko, nie? I gdzieś tam do kolegów, nie? Że tacy pieprzeni tu i tu i tu. Bardzo niemiło go wspominam. Um, Kolejny gościu, też taki niby się wydawał sympatyczny, to to jest właśnie jedna z tych mentalności, które opiszę, że, że Anglicy potrafią być bardzo dwulicowi. Niby sympatyczny, ale też tam miał jakieś takie ten, no i gdzieś tam sobie zawsze robił jaja z Polaków, że my tak mówimy tym akcentem jak Borat. No i to tam spoko, no niech się ponaśmiewa. No ale później dostał rolę y, team leadera, czyli takiego majstra. Y, I, i zaczął pracę w biurze. No i gdzieś tam któregoś dnia poszedłem do tego biura y, i w tym biurze y, gdzieś tam coś załatwiałem. No i on do mnie zaczął przy, gdzieś tam przy całym głównym kierownictwie się gdzieś tam wyzywać. Wyzy- nie wyzywać, tylko tak się naśmiewać tym boratowskim tym. No i nie spodobało mi się to. Nie, nie, w ogóle nie, wydawało mi się to nie na miejscu, tym bardziej gdzieś tam, wiesz, jak jesteśmy wśród ludzi, to to jeszcze spoko, ale nie, ale nie gdzie jest tam kierownictwo i tak dalej. Bo tam zauważyłem, że no nie, nie, nikt się za bardzo nie śmiał, a on próbował być e, wesoły, tak zauważyłem takie spojrzenia raczej właśnie przychylne mi.
No i e, już po, po tym, jak wyszedłem, później go złapałem na shop floorze. Aha, na, na, jeszcze w tym biurze powiedziałem, no nie, nie, nie śmieszy mnie to, co, to, co mówisz, nie? E, tak już zauważył, że nie, nie podoba mi się to. No i później na shop floorze go gdzieś tam złapałem, jeszcze raz mu powiedziałem, słuchaj, nie życzę sobie, żebyś tak e, e, no, się naśmiewał z mojego akcentu, gdzieś tam, z tym bardziej w, no, gdzieś tam w towarzystwie e, głównych szefów i, i menadżerów. No i to tam to, to przyleciał później, no i mnie przepraszał i tak dalej, nie, że, i to się już więcej nie powtórzyło. No ale była, ale była taka sytuacja, kolejna, także widzicie, dosyć sporo tego było. Już więcej rzeczy nie pamiętam, żeby cokolwiek tak się przykrego wydarzyło, jakiegoś takiego na tle rasistowskim, czy, czy jakieś takie e, dziwne zachowania angielskie wobec, że tak powiem, tu akurat chodzi o moją osobę. E, myślę, że to by było, to by było na tyle. E, oczywiście jak będziecie mieli jakieś pytania, w ogóle chcielibyście się dowiedzieć coś jeszcze więcej może na temat e, życia w Anglii, e, gdzieś tam już wcześniej mogę Wam tutaj podrzucić e, filmik, to jest o negatywach, tutaj się pojawi. Też nagrałem e, również o pozytywach, też się tutaj pojawi. Także sobie zerknijcie, tam jest więcej takich informacji. No i myślę, że tutaj zakończymy. Oczywiście standardowo piszcie komentarze, jeśli chcielibyście jakieś inne filmiki albo uzyskać jakieś informacje. Subskrybuj, dodaj dzwoneczek i tak dalej, i tak dalej. Także do ponownego. Na razie trzymajcie się, hej.